Nie zgadniecie, <laughs> no, do jakiego miasta zostałem wysłany służbowo tym razem. No, powiem wam, że zwiedzić to miasto służbowo dla mnie z tej firmy, gdzie teraz jestem, to prawdziwy zaszczyt i no, bardzo rzadka okazja, nie? <laughs> Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Cieszę się, że mogłem zabrać gości tutaj na Stary Rynek, do Fary i po prostu także pokazać im ratusz. Zapomniałem o Bamberce, co prawda, ale no, będą mieli co zwiedzać następnym razem, a następnie zaprowadziłem ich do Browarii. Więc myślę, że dobre miejsce wybrałem. W każdym razie chyba podobało im się. No, Fara zrobiła na nich bardzo, bardzo duże, duże wrażenie. No. Pozdrawiam serdecznie. Tschüss!